Wystartowałem na amatorskich zawodach MMA i stałem się olbrzymem. A w dzisiejszym odcinku powiem ci, jak stałem się olbrzymem, dlaczego już nie chcę być olbrzymem i jak szybko przestanę być olbrzymem. W marcu, czyli jakieś 7 miesięcy temu, wystartowałem na amatorskich zawodach MMA. MMA Polska. Przygotowałem się, pojechałem, zawalczyłem i niestety przegrałem. Potem przez całe 7 miesięcy nie trenowałem, zająłem się karmieniem golema i dźwiganiem ciężarów. Tak zwana świńska masa doprowadziła mnie do tego stanu, który widzicie na obrazku.
Stan olbrzyma.
Przed i po. Piękna świńska masa.
Ale teraz wracam zmotywowany jak nigdy.
I zamierzam podbić świat amatorskiego MMA. Byłem już na pierwszym treningu i prawie się pożygałem. Klasyka. Teraz moim celem jest rzucić 14 kg, czyli ze 100 kg zejść tak do 86 i przygotować się na walki w maju. Wszystko dla was będę relacjonował krok po kroku. Ale co tak naprawdę udało mi się zrobić podczas mojej olbrzymiej masy?
Zwiększyłem siłę w kilku bojach. Oczywiście ława, dla porównania. Wcześniej stówką udało mi się zrobić tylko 3 powtórzenia na maksa, a po okresie masowym aż 11 powtórzeń stóweczką na maksa. Jestem zadowolony, nie jest to jakiś super wynik, ale ważne, że jest progres. Udało mi się też zwiększyć siłę w martwym ciągu, no i tam miałem, że 170 na raz, a po okresie masowym 180 pykło bez problemu na dwa razy. I poprawiłem też przysiad, technikę oraz trochę ciężar dołożyłem. Tam nie maksowałem, ale jestem zadowolony. Zobaczymy, czy po tej redukcji ta siła zostanie. Też pewnie nagram z tego filmik.
Robiłem oczywiście też inne ćwiczenia, takie jak hip thrust, bugary. Tutaj na przykład próbowałem wziąć na bugara hantelki po 50 kg. No, było ciężko, pykło tylko na dwa razy.
Czy to miało sens w kontekście progresowania jako zawodnik MMA? Raczej nie, ale świetnie się przy tym bawiłem i mogłem w końcu poczuć, jak ta siła rośnie, bardzo satysfakcjonujące uczucie.
Mogłem się poczuć jak olbrzym.
A w jaki sposób teraz trenuję? Na razie to jest takie wdrażanie się, dosłownie dwa treningi MMA w tygodniu, bo naprawdę po pierwszym treningu była masakra, ale jest coraz lepiej, byłem na pierwszych sparingach, głównie skupiałem się na tym, żeby się wyluzować, robić na spokojnie, po prostu dotrwać do końca. Ale wiadomo, będę zwiększał tą intensywność w ciągu tygodnia, na pewno więcej treningów MMA, więcej treningów sportów walki. Docelowo pewnie jakieś 4 jednostki sportów walki i 2 jednostki treningu motorycznego, siłowego. Będę trenował na tyle, ile pozwoli mi ciało i czas. Pozdro i zapraszam na streama, pewnie dzisiaj wieczorem w niedzielę.
Witajcie widzowie, dzisiaj ćwiczymy technikę tak zwanego Denisa Załęckiego, którą właśnie zapoczątkował, jest teraz modna. Jedziemy. To jest zawodnik, balansuje, balansuje, jest kopnięcie, hop, przewraca się, kurwo, tak jest, tak jest, i stopy, kurwę!
Kurwa.
Taka jest taktyka.